Cześć, witam Was serdecznie w sklepie wędkarskim Bolw. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować rękawice wędkarskie. Przygotowałem rękawice firmy Select, takie podstawowe, w kolorze szarym lub czarnym oraz troszkę lepsze już dla bardziej wymagających. Co mają w sobie takie rękawice? A mianowicie wewnętrzna część jest pokryta takimi gumowymi kropeczkami, co sprawia, że bardzo dobrze trzymają się wszelkiego rodzaju przedmioty ręki, tak jak oczywiście wędka. Bardzo elastyczne. Wycięcie na trzy palce ułatwia to zmienianie przynęt na przykład w spinningu, ale nie tylko. Rękawice raczej na chłodniejsze dni, ale nie mroźne. Troszeczkę ciepła na pewno dadzą, ocieplą nam rękę, ale na mrozy mogą być niewystarczające. Są to podstawowe rękawice do takiego aktywnego spinningu, gdzie troszeczkę się ruszamy i nie jest wtedy nam tak zimno. Zaczep na rzep. Świetne rękawice w bardzo dobrej cenie, gdzieś około trzydziestu czterech złotych. I te szare tak samo. Pokażę jak na dłoni. Tu mają lekki ściągacz też. O, i dodatkowo zaczep na rękę. Naprawdę fajne i niedrogie rękawice. Mogę je serdecznie polecić. No i rękawice bardziej wyczynowe, już lepiej troszeczkę wykonane. Wewnętrzna część nie chropowata, tylko takie łódeczki jakby. Też wycięcie na palec, obszyte na palce, przepraszam. Naprawdę fajne rękawiczki, elastyczne, solidny rzep. Cena w granicach czterdziestu pięciu złotych, z tego co pamiętam, pięćdziesięciu może. I na zimniejszą porę yy, chciałbym zaprezentować rękawiczki Mikado neoprenowe. One już troszkę lepiej trzymają ciep-, ciepło.
Takie gumowane od wewnątrz. Neopren z tej strony ściągacz. Można sobie wyciągnąć palce, na rzep jest to zamykane trzy, żeby coś tutaj łapać, chwytać. Bardzo fajne rękawiczki i też w bardzo dobrej cenie, gdzieś około trzydziestu pięciu złotych u nas na stronie. I te same rękawiczki co wcześniej, tylko nie z ściągaczem, tylko zapinane na rzep. Też neoprenowe, a wewnętrznie też takie kropeczki gumowe. I też na rzepy, żeby sobie wyciągnąć palce. Także jeżeli chcecie się przygotować na jesienne wędkowanie i zimowe, myślę, że takie rękawice będą nieodzownym elementem wyprawy. Zapraszam na stronę w w w kropka bolw kropka p l do nas do sklepu. Tam możecie zakupić takie rękawice. Jeżeli jest potrzeba, skarpety neoprenowe do gumaków czy do zwykłych butów. Też tutaj antypoślizgowe zabezpieczenie, dziurki, żeby można było wymianę powietrza robić, czyli takie oddychające. Też u nas dostępne na stronie. Cena trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Zapraszam Was do sklepu wędkarskiego Bolw. Jeżeli jest jakaś potrzeba, można zadzwonić, można napisać maila, doradzić się, poradzić. Na pewno pomogę. Dziękuję serdecznie. Cześć.